Poranna wiosenna rosa, świeże powietrze, śpiew ptaków, zapach lasu – to wszystko mogli poczuć uczestnicy kolejnego sobotniego biegu po Cytadeli parkrun.
Jest to już bodajże sto czterdziesty bieg parkrun w Poznaniu na Cytadeli. Patrząc po frekwencji, ogólnie wydaje mi się, że dzisiaj dopisała grubo ponad sto osób.
Jak widać, i tym razem biegacze nie zawiedli. piętnaście minut przed startem obowiązkowa krótka rozgrzewka.
Powinno się rozgrzać, żeby sobie krzywdy nie zrobić, a metody, nie mam metody. No, rozgrzać stawy, stawy skokowe, kolana, biodra, gdzieś ogólnie, żeby się przyzwyczaić, oswoić z ruchem od rana.
Mi się wydaje, że kilkuminutowy truchcik w takim tempie wolniejszym niż się będzie biegło. No i może jakieś rozciąganie albo właśnie krążenia kolanami, yy, biodrami w kostkach. Wydaje mi się, że to tyle.
No też tak się wydaje, no. No w sumie samo bieg się trochę roz... Znaczy jak zacznie się powoli, no to wtedy można biec dalej, niż od razu tak za szybko zacząć.
Każdy ma swoją. Ja tutaj nie chcę nikomu nic w żaden sposób narzucać, proponować, ponieważ każdy ma swoją karmę, każdy ma swoją wizję biegową, jak ją realizuje, ale powiedzmy sobie szczerze, bieganie bez rozgrzewki to jest taka wyższa forma samobójstwa, bo jeżeli ktoś zaryzykuje, może się udać raz, może się udać drugi raz, ale nierozgrzane mięśnie w pewnym momencie powiedzą stop, basta i może się za to zakończyć, powiedzmy, nie najlepiej. Trzeba się rozgrzać, trzeba te mięśnie odpowiednio przygotować do stanu biegowego.
Od startu dzieli ich zaledwie parę minut. Zawodnicy udają się na linię startową.
Na całym świecie równo o dziewiątej rano w każdą sobotę startują parkruny na całym świecie. Wszędzie w sobotę o dziewiątej rano. Słyszałem, że w niektórych krajach, gdzie jest bardzo gorąco, startują wcześniej, o siódmej albo ósmej rano, bo upał jest nie do wytrzymania gdzieś w Nowej Zelandii czy w Afryce.
No i ruszyli. Jest to jedna z okazji, aby sprawdzić swoje możliwości na dystansie pięciu kilometrów. Do zobaczenia na mecie.
Pomagam organizować, tak?
Pomagam ilustrować
Parkrun.
parkan.